Witam Was wszystkich i zapraszam na horoskop na sierpień. Sierpień to miesiąc żniw. Samo słowo sierpień pochodzi od sierpa, właśnie od takiego narzędzia, którym kiedyś ręcznie zbierano zboże. Teraz już to anachronizm, no bo kto by żął zboże sierpem, ale nazwa została. Tak samo jak zostały przysłowia, które, jak mówią, są mądrością narodów, aczkolwiek ostatnio chyba rzadko się do nich wraca i chyba się już ich młodemu pokoleniu nie przekazuje. A to właśnie przysłowia, jak to mówią, były mądrością narodów i to w przysłowiach można było, na przysłowiach można było się łatwo nauczyć pewnych prawideł, czy to z przyrody, czy z życia, a może znaleźć analogię jednego w czymś drugim. No bo na przykład, jeśli w sierpniu dni jasne, będą stodoły ciasne, no to wszystko wiemy na ten temat. Można spokojnie wejść na pole, zrobić co tam trzeba i zapełnić spichlerze na następne zimowe miesiące. Początki sierpnia pogodne wróżą zimy łagodne. Coś innego, gdy w dni sierpnia spieka wszędzie, długa zima będzie. Lub w pierwszym tygodniu pogoda stała, będzie zima długa biała. I uważajcie, coś mokrego. W sierpniu grzmotów wiele, mokrą zimę ściele. Kiedy sierpień wrzos rozwija, jesień krótka, szybko mija. No i coś na podsumowanie. Ostatni sierpnia zapowiada, jaka pogoda na październik wypada. Może ktoś z Was zapamięta pogodę z pierwszego tygodnia sierpnia i też z tego ostatniego dnia sierpnia. Wpiszcie proszę w komentarzach, może później zimą wrócimy do tego i zobaczymy, jak to ma się do całych tych mroźnych miesięcy, czy też właśnie do października.
Tak czy inaczej, pora ten horoskop na sierpień już zacząć. Chciałabym, żeby był ten, te, te moje przepowiednie, te moje czytanie na ten miesiąc yy, zrobione pod kątem właśnie zbierania żniw tego, co dotychczas zrobiliście. Takim podsumowaniem, taką, takim koszykiem marzeń, ale koszykiem nie takim oderwanym od życia, ale właśnie takim bardzo konkretnym. Coś, co przyniesie Wam mnóstwo radości, zadowolenia z tego Waszego wysiłku, czasu włożonego w pewne dziedziny Waszego życia. Niech właśnie ten horoskop będzie takim koszykiem sukcesów, koszykiem Waszych zbiorów dotychczasowego wysiłku. Będzie to horoskop oczywiście dla wszystkich znaków zodiaku. I co? Zaczynam. A, jeszcze jedno. Dziękuję za to, że jesteście. Nie zapomnijcie proszę zostawić śladu. Tu byłem. I co? Za chwilę dalszy ciąg programu. Witam Was wszystkie bliźnięta i zobaczmy, jaki ten sierpień będzie dla Was. Najważniejsze, chcecie w tym całym galimatiasie, w tym bałaganie, w tym, że tak nazwijmy to, chaosie, który się wytworzył, chcecie dla siebie znaleźć szansę, chcecie dla siebie znaleźć furtkę życiową, chcecie dla siebie znaleźć taką niszę, która pozwoli Wam się wybić. Chcecie znaleźć takie coś, co będzie później skutkowało pięknym rozwojem. Jednym słowem, uważacie, że przy odrobinie odwagi, przy odrobinie wejścia właśnie w coś nowego, czego jeszcze nikt nie robił, możecie na tym dużo zyskać. Możecie wybudować mm, swoje małe miejsce, takie, które później wcale nie będzie małe. No dobra, a co miłego Wam, Was spotka w tym miesiącu?
To jest tak, jakbyście weszli na falę. I najpierw trzeba się na tej desce mocno natrudzić, żeby znaleźć równowagę, ale przecież czego się nie robi, żeby spełnić swoje marzenia, sięgać po to, co dotychczas nie było dla was możliwe do uchwycenia. I to będzie fajne, bo to jest tak, jak nawet jeżeli się upada, nawet jeżeli na początku nie widać tego, co zrobimy w takim efektownym działaniu, w takim efektownym wyniku, to sama droga do tego jest piękna, bo czujemy, że wreszcie robimy coś, co będzie procentować. Wreszcie robimy coś, co jest dla nas spełnieniem. Wreszcie robimy coś, co daje nam niesamowitą radochę. No i co tutaj dużo nie mówić. Później może właśnie to, tak jak przed chwilą mówiłam, spełniać wasze marzenia i dawać coś jeszcze. Dla tych, którzy kompletnie nie zamierzają iść w biznes i dla których rodzina jest dość ważna, to może właśnie to wybudowanie tego miejsca, znalezienie mieszkania, domu albo po prostu lokum, czy coś stałego, niech to będzie nawet i działka rekreacyjna, tak zwany Rodos. To może być też właśnie tym spełnieniem marzeń. Znalezienie dla siebie takiej małej, niewinnej enklawy, takiej em, polany w ciemnym lesie. No i co? I teraz uprawianie tej polany, to dopiero jest radocha. To taka praca na ugorze, niby końca nie widać, ale już jak się człowiek chwyci za tą łopatę, to chce mu się, bo wie, że coś tam na końcu będzie tą wymarzoną nagrodą. I właśnie wyjdziecie po tą nagrodę w sierpniu, po prostu. No dobra, ale co was może zasmucić w tym miesiącu? To jest takie, hmm, z jednej strony dużo roboty, ale takiej, powiedziałabym, nie systematycznej, tylko takiej od czasu do czasu. Ale ta robota jest osądzana, ta praca, ten wysiłek osądzany jest albo przez twojego partnera, albo ty sam sobie narzucasz ten rygor. I to jest tak, że Niby ma być to przyjemnością, niby wchodzisz z wielkim entuzjazmem, ale jednak trzeba się trzymać pewnych zasad. I tak też może być, że ktoś na górze każe ci się trzymać tych zasad. I te zasady są dokładnie odtąd dotąd. Nie możesz przejść poza, bo ciebie rozpala właśnie ta energia działania, to nowe, ta chęć, ta kreacja swojego miejsca. Ty już czujesz się odpowiedzialna lub odpowiedzialny za ten twój kwadrat, jakkolwiek by on u ciebie nie wyglądał. Czy to właśnie jest kwadrat faktycznie, czy to jest jakiś twój nowy plan na życie. Natomiast zasady, rygory bycia odtąd dotąd, może jakieś straszne pozwolenia, to cię trzyma. I to wcale nie podoba ci się. No ale cóż, pewne rzeczy nie są po to, żeby się podobały, tylko po to, żeby je zapinać i zrobić tak, jak trzeba. No dobra, a co powróci? Co do ciebie powróci? Trochę zwątpienia, trochę zwątpienia, ale pomieszanego z wielką nadzieją. Bo to, że jesteś już w takiej wielkiej dynamice zmian dla ciebie i dla tego twojego projektu, dla twojego związku, dla twojej relacji, to pewne. Natomiast może wystąpić pewnego rodzaju mm, takie zasmucenie z tym, co ci to wszystko daje. A może w momencie, kiedy ten proces już właśnie ruszył, to ty się zastanawiasz, jaką maszynę, jaką machinę uruchomiłaś lub uruchomiłeś. Dokąd cię to wszystko zaprowadzi? Bo niby jest wszystko fajnie, niby ci się to podoba, ale pewnych pociągów nie da się już zatrzymać. Okej, ale co w pracy? Jeżeli masz dużo pomysłów, jesteś bardzo kreatywną osobą i chcielibyście właśnie te swoje pomysły wcielić w życie, to może być tutaj jakaś bariera. Możecie spotkać się ze ścianą niezrozumienia. Natomiast może być jeszcze coś innego. Jeżeli trwoniliście dotychczas czas na to, żeby sobie słodko z, z innymi w pracy um, tak nieproduktywnie właśnie spędzać chwilę na takich towarzyskich, kompletnie mało znaczących, bo dość niepoważnych, relaksujących momentach, to to też może być ukrócone. Jednym słowem, uważajcie, w co się angażujecie, uważajcie, gdzie jesteście aktywni, żeby po prostu nie przesadzić. Ale też takim z głupia frant czegoś nie skończyć. Dobra, a co w uczuciach? Ponieważ na pierwszą jakby linię wysuwa się jednak materializm, wysuwa się budowanie tego twojego miejsca albo też twojej pozycji. W związku z tym wymagana będzie w związku duża cierpliwość z poradzeniem sobie tego całego natłoku, tej całej odpowiedzialności, jaka na ciebie spada w związku z podjętym zadaniem. I tutaj możesz liczyć na, że na to, że pewne sprawy, które pójdą nie tak, albo po prostu zabraknie na coś pieniędzy, albo sprawy się trochę skomplikują, albo nie będziecie mogli swoich pomysłów w jakiś sposób zrealizować, to jednak ten dom, ta relacja, w jakiej jesteście, pozwoli wam po prostu nie zwariować. Pozwoli wam znaleźć ukojenie i siły na to, żeby jeszcze raz stanąć na ring z życiem i połomotać się trochę, żeby oczywiście zwyciężyć. No dobra, a wasza energetyka? Tak, po prostu, jak ja to mówię, wasza energetyka. No właśnie. Wiecie, co chcecie. Może trochę tych problemów, które w międzyczasie się na waszej ścieżce życia znalazły, może tego jest trochę za dużo. Ale jeżeli będziecie wytrwali, jeżeli będziecie trzymać się tej swojej ścieżki, to wiecie, że sprawy doprowadzicie do końca. Może teraz nie wiecie, w jaki sposób kogo wykorzystać. Znaczy wykorzystać to znaczy mam tutaj na myśli, kogo do tego swojego projektu zaprosić, jakich fachowców, albo jaką siłę roboczą, czy też po prostu ludzi, którzy na pewnych rzeczach się znają, profesjonalistów. Natomiast wiecie, że sprawa wcześniej czy później zostanie ukończona. I to was trzyma w pionie. To was, to wam daje taką siłę, bo wiecie, co chcecie, wiecie dla kogo i wiecie, że to skończycie. A wszystko reszta jest przejściowa. No dobra, a podsumowanie. Nawet jeżeli ten twój pomysł na życie, na sposób życia, na to, co teraz robisz, wydawał ci się, że złapaliście ten pomysł tak po prostu i dalej go ciągniecie. I wydawał wam się tym pomysłem nie do końca przemyślanym, może nie w tym czasie, nie w tej formie, może po prostu jakiś taki niedociągnięty, to nie odchodźcie od niego w momencie, kiedy dopiero się zaczął. Spróbujcie go chociaż trochę zrealizować. Spróbujcie dotknąć go, ale z takiej bardziej praktycznej strony. Spróbujcie do niego podejść, odsuwając na bok wasze rozterki, odsuwając na bok wasze strachy. Jednym słowem, postarajcie się to przemyśleć. Nie od razu rezygnować, ale właśnie przemyśleć. Podejść inaczej do problemu i może właśnie to inne spojrzenie, jak to mówią, od strony, pozwoli wam znaleźć w tym wszystkim sens i horyzontalnie znaleźć właśnie ten wynik. Jednym słowem, nie poddawajcie się, bo jak to mówią, mija, nawet najdłuższa żmija. I jeżeli teraz coś nie wychodzi, to po takim drobiazgowym przeanalizowaniu i podejściu pragmatycznym do sprawy dacie sobie radę.
A najważniejsze jest to, że wy po prostu budujecie sobie przyszłość, a z niej nie warto rezygnować. I tym optymistycznym akcentem zachęcam Was do powtórnego wejścia na mój kanał, obejrzenia mnóstwa filmów. No i co? Do następnego!